Drodzy bracia i siostry, dzisiaj w tych czytaniach otrzymujemy poniekąd dwa testamenty. Najpierw ten testament Jezusa Chrystusa, który jest modlitwą do Ojca, aby Pan Bóg dał nam to, co najważniejsze. Modli się Pan za swoich uczniów, to znaczy za nas, pokazując jednocześnie, co jest rzeczą najważniejszą, tą, którą nam przyniósł i którą nam ciągle przynosi i daje, abyśmy to nosili w sobie i abyśmy byli tego świadkami i tym darem fundamentalnym, najważniejszym, który Pan nam daje i w którym jest też nasze zbawienie, bo ono na tym polega, jest życie wieczne. Życie wieczne to nie jest życie po śmierci. Życie wieczne to jest życie Jezusa Chrystusa w nas. Jest życie Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, Boże życie. To życie fizyczne, które Pan Bóg nam również dał, ono ucieka nam z każdą chwilą, z każdą sekundą. My cały czas, można by powiedzieć, od poczęcia, owszem, ono niby wzrasta, ale tak naprawdę je tracimy. Zbliżamy się do tego momentu, kiedy utracimy je kompletnie, zupełnie. I to tracenie życia, ten upływający czas, który niczym innym nie jest jak właśnie naszym życiem, po co jest? Właśnie po to, abyśmy się otwarli na to prawdziwe życie, na to jedyne, to życie wieczne, którego nigdy się nie straci i które jest życiem Boga, bo to przewidział dla nas Pan Bóg. Po to nas stworzył i po to mamy ten nasz tymczasowy pobyt w tej ziemskiej ojczyźnie, abyśmy otwarli się na to Boże życie, abyśmy się otwierali coraz bardziej, abyśmy je przyjęli. Na czym ono polega? Jezus mówi to dziś bardzo wyraźnie, a to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Życie wieczne jest poznaniem Boga, poznaniem Boga Ojca, poznaniem Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym. Tyle, że nie chodzi tu o żadną teologię. Nie chodzi o żadne poznanie naukowe czy dyskursywne. Ten rodzaj poznania, on jest bardzo powszechny, ale to jest poznanie naturalne, poznanie, które W gruncie rzeczy czemu służy? Temu, żebyśmy się orientowali w tym świecie, żebyśmy mogli nad tym wszystkim jakoś zapanować czy kontrolować. Ono służy tak w istocie naszemu panowaniu. To poznanie, o którym mówi Jezus Chrystus, to jest zupełnie co innego. To jest to poznanie, jakie Jezus ma swojego Ojca, jak Ojciec zna Syna i Syn zna Ojca. Treść tego poznania podpowiadają już pierwsze wersety Pisma Świętego w Księdze Rodzaju, kiedy mowa jest o tym, że Adam poznał Ewę, a ona poczęła i porodziła Kaina. Potem znów poznał Ewę, ta poczęła i porodziła Abla i tak dalej. O takie poznanie chodzi. O zjednoczenie, o głęboką relację osobową, taką relację, jaka jest w Trójcy Przenajświętszej. I do tego Jezus Chrystus nas prowadzi. W tym jest nasze zbawienie. Tak jak grzech, istota grzechu polega na kłamstwie szatana i oderwaniu człowieka od tej relacji z Bogiem, który jest miłością, tak też zbawienie polega na przywróceniu tej relacji, na tym właśnie tego rodzaju poznaniu Boga, wejściu w głęboką, mistyczną relację. Bo jak mówił jeden z teologów XX wieku, chrześcijanin przyszłości, ale to nie tylko chrześcijanin przyszłości, albo będzie mistykiem, albo go nie będzie. Chodzi właśnie o te relacje. To Pan pragnie nam przekazać i o to się modli dla nas, abyśmy Go poznali. I to wszystko, co otrzymujemy, cały Kościół, wszystkie sakramenty, temu właśnie służą. Święty Paweł zostawia nam w testamencie coś bardzo podobnego. To ostatnie zdanie, które słyszeliśmy. Oświadczam wam dzisiaj, nie jestem winien niczyjej krwi, bo nie uchylałem się tchórzliwie od głoszenia wam całej woli Bożej. To jest nie tylko zadanie tych, którzy głoszą Ewangelię, księży, zakonników, osób konsekrowanych. To jest zadanie nas wszystkich. Głosić ludziom całą wolę Bożą, tak jak Pan Bóg się objawił. Ponieważ poza wolą Bożą jest śmierć. Dlatego apostoł używa tak mocnych słów. Nie jestem winien niczyjej krwi, bo nie uchylałem się tchórzliwie.
Szatan, aby nam zablokować drogę do Boga, nam i innym, do których nas posyła, których stawia na naszej drodze, przede wszystkim nas straszy. Chce nas zablokować lękiem przed pełnieniem woli Pana Boga w swoim życiu, przed odkrywaniem tej woli najpierw w swoim życiu, a potem przed głoszeniem tej woli Bożej. To znaczy nie tylko prawa Bożego, ale także tego, jak Pan Bóg nas prowadzi, bo tu chodzi również o świadectwo. Dziś nie przypadkiem Kościół daje nam też wspomnienie męczenników afrykańskich, tych, którzy nie tylko słowem, ale przede wszystkim swoim życiem głosili innym całą wolę Bożą. Święty Paweł powie, ja zgoła nie cenię sobie życia, bo najważniejsze jest to, aby objawiać Pana Boga, aby objawiać Jego miłość, aby samemu pełnić wolę Pana Boga, która jest miłością, i aby wprowadzać na tę drogę innych, głosząc im całą wolę Bożą. Pełne Boże objawienie, nie tylko wyrywkowo, tak jak to robi się niestety często i dzisiaj, że się traktuje Ewangelię nawet w Kościele wybiórczo. My dziś przychodzimy tu, aby przyjąć całego Jezusa Chrystusa, aby wejść w tę głęboką relację z Nim i przez Niego, z Jego Ojcem w Duchu Świętym i aby też innych prowadzić do tej relacji, objawiając im całą wolę Bożą. Amen.